Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skłoniła, jako Panna świątobliwa. Zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła aniołowi. Ale poseł z wysokości, napełnion boskiej mądrości, rzekł jej: nie bój się, Maryja, najszczęśliwszaś Panno miła, znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna. Jezus nazwiesz imię Jego, będzie Synem Najwyższego, wielki z strony człowieczeństwa, a niezmierny z strony bóstwa, wieczny Syn Ojca Wiecznego, Zbawiciel świata całego.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowa.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez Chrystusa Pana naszego.